Jeśli aktualnie skończyłeś szkołę podstawową,
Nie wiesz, jaką szkołę wybrać?
Wybrałam drugie i nie żałuję.
pytanie dlaczego?
To proste.
Cóż, mamy bardzo szeroką ofertę właściwie zajęć pozalekcyjnych, jak i bardzo wykwalifikowaną kadrę.
Jest naprawdę bardzo ciekawie, interesująco i nie uczymy się takich suchych faktów, tylko faktycznie zdobywamy tą wiedzę i dociekamy.
Możesz liczyć na pomoc pedagogów, nauczycieli oraz twoich przyszłych kolegów.
Jaki jest wasz sposób na to, żeby zachęcić ucznia tutaj do was?
Żeby dobrze przygotować uczniów do matury, bo jednak taki jest podstawowy cel szkół ponadpodstawowych. Staramy się oferować właśnie dodatkowe zajęcia. Mamy bardzo rozbudowane relacje, kontakty, współpracę z uczelniami i z Akademią Nauk Stosowanych, bo tutaj bardzo prężnie działamy, jeśli chodzi o klasę biologiczno-chemiczną i bardzo dużą popularnością cieszą się zajęcia laboratoryjne, które ma klasa biologiczno-chemiczna. Współpracujemy także z Uniwersytetem Jagiellońskim, Instytutem Geografii i Geologii, z Instytutem Psychologii, bo uczniowie naszej szkoły przynajmniej w dwóch oddziałach mają dodatkowy przedmiot, właśnie psychologię. I oczywiście współpracujemy z Akademią Górniczo-Hutniczą. Taką naszą wizytówką, tym co nas wyróżnia, to na pewno są dwa oddziały dwujęzyczne. Pierwszy oddział tak naprawdę to jest klasa, która przygotowuje do zdawania matury międzynarodowej. Drugi oddział dwujęzyczny to jest klasa, która oferuje naukę języka angielskiego na poziomie dwujęzycznym i to jest jedyna taka klasa w Tarnowie.
Mamy zajęcia z native speakerem. One są raz w tygodniu i rozmawiamy z panem właśnie, który mówi po angielsku, tylko po angielsku. Jest dużo projektów właśnie, takich semestralnych i dużo właśnie z nim rozmawiamy.
Dodatkowo język polski na poziomie rozszerzonym i biologię na poziomie rozszerzonym. I trzecia klasa, która jest jedyna wśród tarnowskich liceów, to jest taka klasa o profilu troszeczkę społecznym, trochę językowym, historycznym, bo to jest klasa, która oferuje absolwentom klas ósmych naukę języka angielskiego, geografii i historii.
Hejka, z jakiej jesteś szkoły?
Ja jestem z piętnastki.
Planujecie przyjść do drugiego liceum?
Myślałyśmy nad tym, ale jeszcze nie wiem, jaki kierunek.
Wybierasz się może do naszej szkoły? Tak, zamierzam się wybierać. Okej, a na jaki profil mogłabyś nam powiedzieć?
Na dwujęzyk chciałabym przyjść.
Jakiś konkretny profil w tej szkole się wam podoba?
Nie, raczej na razie oglądałyśmy tylko tą szkołę, tak.
Co na naszym profilu najbardziej Cię interesuje?
Właśnie nauka języków i możliwość rozwijania się właśnie w tym kierunku lingwistycznym.
Ja Was zachęcam do klasy geograficzno-historycznej z rozszerzonym również angielskim. E, Rozszerzamy geografię, mamy trzy godziny geografii, trzy godziny historii oraz cztery godziny angielskiego w pierwszej klasie.
Mamy bardzo kreatywne lekcje, tam możecie zobaczyć nasze projekty, wszystkie, które robiłyśmy.
Akurat nasz profil posiada bardzo szerokie spektrum e, na e, języki, ponieważ uczymy się tak naprawdę trzech języków. Angielski jest obowiązkowy, ale do wyboru mamy niemiecki lub francuski. E, oczywiście standardowo uczymy się polskiego i na naszym profilu jest on też rozszerzony, e, więc tutaj mamy bardzo duże pole do manewru pod tym względem.
Lekcję geografii y, pojechaliśmy też na U J, gdzie mieliśmy wykłady z profesorem y, na temat w sumie pogody i klimatu. Ym, Mam, nasza szkoła ma również y, dużo ofert wycieczek. Mamy też y, studium menedżerskie prowadzone w soboty przez profesorów, gdzie jest bardzo dużo na przykład y, o negocjacji w praktyce i ym, w teorii. Tutaj w praktyce no to ćwiczymy taktyki negocjacyjne y, między sobą, no i później z tego po trzech lat, to trwa trzy lata, jest to w soboty raz w miesiącu, a potem y, można dostać dyplom za <laughs> udział w tych zajęciach.
Po ukończeniu studium menedżerskiego otrzymujecie dyplom ukończenia studium podpisany przez rektora Uniwersytetu Ekonomicznego.
Czy może coś jeszcze Cię interesuje w naszym profilu?
E, psychologia też całkiem.
Okej, to akurat też bardzo fajnie trafiłaś, bo psychologia jest u nas nauczana c- częściowo po angielsku e, i mamy jedną lekcję tygodniowo z psychologii. Też e, nasza szkoła współpracuje z Uniwersytetem Jagiellońskim i na przykład ostatnio uczęszczaliśmy w wykładach na U J właśnie e, z, z kierunku psychologii.
No to bardzo fajnie.
Mamy świetnie działającą w szkole spółdzielnię uczniowską Hetmanka. Mamy koło debatanckie i zresztą w przyszłym tygodniu będzie się rozstrzygać finał Tarnowskiej Ligi. Mamy bardzo dobrze działające koło wolontariackie, kółko teatralne, klub i szachowy, i brydżowy. Także dzisiaj chcemy troszeczkę z inną ofertą też do naszych gości wystąpić i taką inną twarz szkoły pokazać.
Cieszę się, że wybrałam tą szkołę i każdemu ją właśnie polecam, jak najbardziej.
Twoja szkoła też spełnia te oczekiwania?
Tak, również nie żałuję wyboru.
To również biochem?
Tak, tak.
Razem w tej samej klasie.
Razem W tej samej klasie.
Nauczyciele są bardzo pomocni, bardzo mili. Jak nie rozumiemy jakichś tematów, możemy łatwo do nich podejść i zawsze znajdą czas dla nas.
W swoim imieniu, w imieniu nauczycieli i uczniów drugiego Liceum Ogólnokształcącego imienia Hetmana Jana Tarnowskiego zapraszam Was serdecznie do naszej szkoły. Przyjdźcie, a na pewno zostaniecie z nami na cztery lata. Mamy przygotowaną dla Was świetną ofertę na przyszły rok szkolny, zatem do zobaczenia pierwszego września.